Hejka wszystkim, tutaj Dark i dzisiaj gramy na ACMC. Spróbujemy sobie grać bez miecza, mam nadzieję, że nam się uda, chociaż bądźmy szczerzy, ja nie umiem grać nawet z mieczem. Zapraszam was na serwer Discord. Liczę, że wpadniecie, bo wbijamy pierwsze 100 osóbek. Ponieważ pewna osoba stwierdziła, że mi popsuje Discorda, no ale pomińmy. Żyjemy przyszłością, a nie przyszłością, więc zapraszam do oglądania. Dobra, więc jesteśmy ogólnie na arenie. Ja mam nie używać miecza, co mnie boli, bo ja bez niego totalnie grać nie umiem, no ale mam chociaż budowniczego, więc jest ok. Będziemy bić z kilofa, co jest... Nie da się po prostu. Dobra, zabudujemy sobie jakoś łóżko, jakoś tak. Dobra, powiedzmy, że jest ok. I powiedzmy, że sobie kupimy, nie wiem, wełnę, siekierę i lepszy kilof. Dobra. Kurde, tak trochę głupie to, ale ok. Tam mi się... O Boże, czemu... Czy on jest? Nie ma go, dobra, to pójdę tam. Tak trochę zajmie, no ale... Trudno życie. Szybkie budowanie z Dark Angel. <laughs> Dobra, to był fail. Dobra, uznajmy, że tego nie było. <clears throat> Nie chcę tego, chcę to i to. Dobra, uznajmy, że tego nie było, ja po prostu wcale nie spadłam, ja tylko chciałam, nie wiem, zobaczyć, czy ktoś u mnie jest, ale <laughs> może się śmieję, jakbym znowu sfailowała. To w tym samym miejscu to był... Aha, dobra. Cześć. O nie! Ej, bo ja z kilofu biję. <laughs> Zapomniałam, o Boże, ej, to ja muszę na spychankę tutaj bardziej grać. O nie. Dobra, idź. Wełna. Kilo. Oj, no. Boże, patrzcie, jak to wygląda. Jak można się bić kilofem? Hej. Tak, ja biję kilofem, spokojnie, chodź. Oj, no, oj, ale to tak... Oj, tak nie miało być. O, spadł, dobra, jest ok. <laughs> Myślałam, że mi zniszczy beda. Dobra, tego... Kurde, nie umiem. Dobra, to będzie bardzo skomplikowana gra. Ej, ale tylko trzy, dwie... Co? Tylko dwie drużyny zostały. A, on ma beda. Nie, aha, nie, dobra, nic nie mówiłam.
Wracając, jak chcecie takie pelerynki albo skrzydełka, to zapraszam do poradnika, link będziecie mieli oczywiście w opisie. I my sobie pójdziemy do czerwonego, bo jest sobie mam most. Aha, morski nie ma beda, a ty gościu
Nie, ja cię nie, no nie, dobra. Ja się nie odzywam na ten. Oj, idź, idź, idź! Nie macie gościuwa, ja cię tu nie chcę. Ok. No, po co ja też.
<sighs> Dobra. To będzie najgorszy cringe, jaki może być, ale chociaż kogoś zabiłam, więc nie jest aż tak źle. Ale jednak jest źle. I temu gościowi nigdy beda nie zniszczę. Ale dobra, on idzie. <gasps> Nie. Boże, co ja robię, jak ja chodzić nie umiem. Nie wierzę. Gościu mnie tu nie ma, ja sobie idę. Ok. Mogę ci beda zniszczyć? Mogę, nie? No i git. On pewnie pójdzie... Aha, morski tu jest. I sam się wysadził. Dlatego ja... Oj. Oj. Dobra, to było tak trochę nieprzemyślane, ale okej. Powiedzmy, że tego nie było i nie myślałam, że do mnie gościu idzie. I... Albo będę z siekierki biła. Ej, to jest mądre, dobra. Okej, oni są gdzieś tam, to sobie pójdę też tam. Boże, ale to jest skomplikowane, nie? Jak jeszcze wygram tą arenę, to będę się śmiała. Ej, dobra, może morski nie jest aż tak mądry, nie obrażając go, ale sobie go zabijemy na spychanie i tak zrobimy, żeby się dał zabić. Oj. Budowanie, tak. Tylko pytanie, gdzie on jest, ale ok. O, chodź, zepchniemy cię, dobra? Chodź, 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 chodź. Chodź. No, <laughs> chodź. Boże, będę się z nim bawić pół dnia, nie? Tu, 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 tu. Chodź. Morski! I don't... No chodź tu. Boże, ej, mi się nie chce z tobą bawić, gościu. Chodź. No. Dobra, nie przyjdzie, rozumiem. O, chodź. No kurde. No nie. <sighs> Dobra. Zrobimy jeszcze jedno podejście. No bo dwa... No dobra, ileś się zrobi. Kurde, ja nie wiem, gdzie on jest. Pewnie tam go nie ma, pewnie jest na diaksach, albo sobie uciekł, albo czeka dalej na mnie, ok.
Ha, dobra. Gościu. Chodź się pokla. Nawet mi nie rób TNT, dobra. Aha, ty do mnie będziesz szedł. Kurde, ja mam cofać, żeby iść do ciebie. Ty zły człowieku. Chodź tu. Dobra, zrobimy tak. Oj, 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 oj. I co ja robię? To ja nie wiem, ale go zepchnęłam. I tak wygrywa Dark Angel bez miecza. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. <laughs> Tak, trzymajcie się i cześć.